Mój dług, moc przetrwania, autor Sławomir Sikora. Czyta autor. 6 grudnia 2006 roku. Majowy tunel. Minęła godzina 2:10. Naszło mnie. Siedzę i piszę. Dlaczego? Sam nie wiem. Przekomarzam się sam ze sobą. Po prostu muszę wywalić kolejny raz emocje przed siebie, a raczej na siebie. Wokół rozbrzmiewa muzyka z lat 80. Robin Gibb z nieśmiertelną Juliet. A teraz właśnie słyszę, wstyd się przyznać, Jason Donovan. O rany. Wiem, wiem, że pachnie archaizmem, a nawet wykopaliskami. Dla tych, co nie wiedzą, to taki kolo, co to w latach 80. wpierw zrobił karierę w serialach australijskich, a później rozpoczął przygodę z piosenką. I tak stworzył z Kylie Minogue duet. Być może i w życiu. Ile się w nich fanów kochało. A ja w rytm ich przebojów uczyłem się tańczyć w warszawskim klubie Hybrydy. Od wiosny do września 1989 roku całe dnie spędzaliśmy na nauce tańca. No nie tylko, bo przecież trzeba było jeszcze czymś żyć. A i owszem, żyliśmy tańcem, treningami karate, bramkami. Tak, byłem bramkarzem w studenckim klubie Karuzela, czyli ochroniarzem. I proszę się nie śmiać. Do dziś istnieje studencki klub Karuzela na osiedlu zbudowanym przez budowniczych Pałacu Kultury i Nauki na warszawskich Jelonkach. W fińskich domkach, które ruscy barbarzyńcy otrzymali w ramach reparacji wojennych od Finów. Drewniane fińskie domki nadal mają się dobrze. Mieszka w nich kolejne pokolenie studentów. Większość drewnianych domów należy do akademików. I pomyśleć, że gdy Rosjanie przywieźli fińskie zabudowania, stawiali je na kilka lat. Tymczasem stuknęło im ponad 50 lat. Prowizorki trzymają się najdłużej. Dziś osiedle znajduje się na Bemowie, a gdy tam pracowałem, należało do Woli. Pozostała jedynie nazwa Jelonki. Nie mogę pojąć, czemu słuchając Juliet popadam w stan smutek, ponurość podszyta nostalgią. W dół wpadam, wielki dół. Przede mną wiele obrazów z przeszłością, z przemijaniem, z czymś, co na zawsze się traci, co już nigdy nie wróci. Świat, do którego są pozamykane wszystkie drzwi. Tak, teraz czuję. Siedzę na kanapie, światło zgaszone, przez okno z 15. piętra widzę nowe budynki zasłaniają Pałac Kultury. Wewnątrz mnie okropne zmęczenie życiem. Jestem znużony tym wszystkim, czego dotknąłem. Odczuwam pustkę, odczuwam ból, straciłem wszystko. Nigdy nie poradzę sobie ze światem. Zawsze będę samotny. Nic mi w życiu się nie uda. Panie Boże, ile wody upłynęło. Właśnie w takich momentach jak dziś uświadamiam sobie, że 10, więcej, 12 lat wyleciało z mojego życia. Nie mogę w to uwierzyć. Jestem dziwolągiem nienależącym nigdzie. Moje pokolenie się zestarzało. Niektórzy umierają. Niedawno dowiedziałem się, że jeden kolega zmarł w Anglii. Inni wychowują dzieci, jeszcze inni dorabiają się, kolejnym dogorywa kariera, a najwytrwalsi wspinają się po melodii życia. Tylko Sikora jeden, Sikora siedzi gdzieś w niewiadomym miejscu i co robi? Wędruje, podąża po różnych przestrzeniach i nie ma go nigdzie. Jest wszędzie, a zarazem nigdzie. Ech, dość. Zaraz do końca rozjadę się psychicznie, mam swoje jazdy. Jutro nawet nie zajrzę w tę przestrzeń, w ten zapis mojego głębokiego dna. Niestety dzisiejszej nocy muszę przez to przebrnąć, a może wyłączyć ten cholerny utwór, który przenosi mnie gdzieś w historie, które zakończyły się źle. Sięgnę najgłębiej. Widzę maj 1983 roku. Urodziny Magdy i jej niebieska sukienka. Urodziny? Czemu jak o tym mówię, gdy sobie przypominam obrazy, zasycha mi w gardle. Boli mnie szyja, sztywnieje kark. Dlaczego? Nie wiem. W jej urodziny pierwszy raz wypiłem kieliszek wódki. Nieźle, co? Koleś w wieku 19 lat pierwszy raz ma kontakt z wódką. Kuriozalne. Nie do pomyślenia w dzisiejszych czasach. Niemożliwe jednak. Ot. Taki ze mnie dinozaur. Pierwsze piwo było po wojsku. Miałem około 25 lat. Hardcore. Naprawdę dziwnie się prowadziłem. Zostałem wychowany niestosownie do dzisiejszych czasów. Może gdybym pił, palił, używał, czyli poznawał dużo dziewczyn, nie trafiłbym do więzienia. Może. Co mi z tego narzekania? I co poradzę, że nadal jestem monogamiczny, że nie umiem inaczej? Przez ten fakt jestem uważany za głupola. Być może w jeszcze bardziej dosadny sposób mogę być lub jestem określany przez wielu.
Jakież to słowa przychodzą mi na myśl, a raczej wspominam je z niejednej rozmowy. Aha, już sobie przypomniałem. Mięczak, wrażliwiec, słabeusz, a przede wszystkim przegrany i mitoman. Słowem, człowiek z przeszłości. Dodam, że bez współczesnego kontekstu. W świecie, gdzie dla większości nie liczy się nic poza własnym cwaniactwem, gdzie liczą się wyłącznie pieniądze, sklepy, nowe ubrania, lans, nieustanne udowadnianie światu, że gadżet jest najważniejszy. Gdzie słowo nie ma żadnej wartości. Gdzie nieustannie stosuje się szantaże emocjonalne, by wymusić pomoc. I ten wszechobecny egocentryzm. Oczekiwania i jeszcze raz oczekiwania, by mieć więcej, by mieć lepiej, by posiadać. Mimo to pozostanę takim jednowymiarowcem, lamusem, co to jak kocha, to kocha. Bez względu na konsekwencje, bez względu na samotność, która cholera właśnie dziś mnie dotyka. Dziś jest dzień, choć teraz już wieczór, kiedy nie mogę nad nią zapanować. Nie mogę opanować nadchodzącej fali. Nic innego mi nie pozostaje, jak się z nią zmierzyć. No bo co mam zrobić? Co? Bądź tu mądry, trzeba przeżyć. Tylko jak, gdy jest noc? Wszystko we mnie się trzęsie. Jestem rozwalony na kawałeczki. Pesymizm, niechęć do siebie. Dziś ogólnie ujmując dzień wspomnieniowy. Miałem iść na cmentarz Powązkowski. Pojechałem spod bramy Powązek na cmentarz Bródnowski. Kupiłem 5 zniczy. Nawet nie chciało mi się targować, dziwne. Zapłaciłem. Godzina 16, a że grudzień to wyglądało jakby zbliżała się godzina 21. Przekroczyłem cmentarną bramę, kilkanaście alejek i już byłem przy grobie rodzinnym, w którym od blisko 70 lat spoczywają szczątki dziadka Antoniego. Zginął śmiercią samobójcy. Babcia Helena twierdziła, że został wypchnięty z pociągu pod nadjeżdżający z naprzeciwka pociąg na wysokości Zielonki. Skąd wiem? Zawsze, kiedy jako mały chłopiec jechałem pociągiem z babcią Heleną do Wesołej czy do Zielonki, podwarszawskich miejscowości, niezmiennie powtarzała, że na tym 30 którymś kilometrze dziadek zginął. Dziadek Antoni miał 30 lat, kiedy rozstał się z tym światem. 5 maja 1937 roku. Do 28 września 1990 roku grób stał pusty, to znaczy dziadek leżał w nim samotnie. W tym właśnie roku pochowano jego żonę, Helenę Lipińską z domu Wojakowską. 3 lata później obok swoich rodziców została złożona moja mama, Ada Wanda Sikora z domu Lipińska, 19 marca 1993 roku. Dopiero dziś uświadomiłem sobie, że rok później, dokładnie 19 marca 1994 roku zostałem aresztowany. Dorobiłem sobie ideologię. Sięgnąłem w przeszłość. 19 marca 1994 roku wypadał w sobotę. A przecież od środy byłem w trzewiach aresztu śledczego przy ulicy Rakowieckiej. Odrobinę przeholowałem. W każdym razie spędziłem pierwszą sobotę w otchłani piekielnej. W otchłani więziennej pawilonu trzeciego, bodajże w celi numer 21, tak zwanej sztywnej. Wszystko w niej było i pewnie nadal jest przytwierdzone do podłogi. Skazaniec nie może nic ruszyć, nic oderwać, tym samym nie jest w stanie zaatakować ani oddziałowego, ani innego mieszkańca celi. W celach sztywnych osadzani są niebezpieczni skazani, ale też tymczasowo aresztowani, którzy dokonali najpoważniejszych przestępstw, przede wszystkim zbrodni, czyli zabójstwa. Dopiero gdy służba więzienna po kilku tygodniach wnikliwej obserwacji stwierdzi, że zbrodniarz może być osadzony w normalnej celi, wówczas jest przenoszony. Skąd o tym wiem? Sprawdziłem. Wystarczy więziennych dywagacji. Mam je gdzieś, mimo że powoli włączyło się życie pod nazwą opowieści więzienne, a lepiej opowieści z więziennej krypty. Wracam na cmentarz. Pogoda była typowa dla grudnia. Ciepło, prawdziwa zima inaczej. Żadnego deszczu, o śniegu nie wspominając. Pierwszy raz zobaczyłem wyryty w kamieniu napis informujący, że leży tu moja mama. Dlaczego? Przez wiele lat nie mieliśmy możliwości, a może brakowało czasu. Tak jest w tym szybkim życiu. Zmarli zostają za wysokim murem, a żywi gdzieś się śpieszą. W tym roku kamieniarze dobrze wykonali swoją pracę. Ruda, żona mojego brata, wzięła na siebie operację pod nazwą Litery. Kiedy zobaczyłem imię i nazwisko mamy, zrobiło mi się smutno. Więcej nie mogłem się ruszyć. Stałem się na moment jakimś kołkiem. Może nadal nim jestem. Zapaliłem 5 zniczy. Dlaczego? Na rodzinę Sikorów składa się teraz 4 plus 1, czyli Amelka, Ruda. Liczę, że jeszcze ktoś dla mnie ważny, brat i kołek.
Stałem i patrzyłem na napis. Ada Wanda miała w dniu śmierci tylko 60 lat. Moje dzieci, jeśli kiedykolwiek będę je miał, nie zobaczą swojej babci. Niestety. I to takiej babci. Mama miała fantazję, żyła pełnią życia. Prowadziła interesujące i burzliwe życie. A może Pan Bóg zabrał ją do siebie tak szybko, pamiętając, że dobry człowiek powinien umierać szybko, nie męczyć się. Umarła szybko, podobno we śnie. Nie było nas przy niej. W tym czasie z bratem byliśmy we Francji. Wieść o śmierci mamy dopadła nas w urokliwym miasteczku Chambéry, w przepiękne popołudnie. Pierwszy wiadomość otrzymał mój brat przez szefostwo francuskiej firmy, w której pracował. Rok 1993, przypominam, był jeszcze wolny od komórkowego szaleństwa. I tak Ada Wanda Sikora wszystkich zaskoczyła. Ale taka była Wandzia, jak wyrażały się o niej jej najbliższe przyjaciółki. To wzięło mi się na wspomnienia. W tle cały czas brzmią dwa utwory Donovan i Robin Gibb. Lubię cmentarze, nie wiem dlaczego. Zawsze dobrze czułem się wśród zmarłych. Wiosną posadziłem 5 krzaków, a ściślej 5 sadzonek nieśmiertelników, nazywanych również byczkami. Niestety nie rozkrzewiły się, jakbym tego chciał. Posadziłem je na grobie w ramie wysypanej ziemią. Cóż, może miały za mało wody. Nikt nie miał czasu ich podlewać, bo i kiedy. Większość czasu wiosennego, letniego spędziłem w pociągach relacji Warszawa-Gdynia. Jestem zmęczony. Wiem, że jeśli dziś nie zakończę moich refleksji, jutro już nie będzie sensu. Pryśnie to coś. Zaniknie wspomnienie. Odejdą emocje. I co pozostanie? Wziąłem się więc za zbieranie nasion. W przyszłym roku z tych roślinek wysieję już swoje kwiatki, a niektóre z nich wysieję gdzieś w lesie lub na łące. Niech byczki sobie i tam rosną. Mam wprawę w zbieraniu i sianiu byczków. Może kiedyś opowiem, jak po kilku latach doprowadziłem z podobnymi sobie szaleńcami w zakładzie karnym Białołęka do koloru pomarańczowego. Od maja do późnego października zielony i pomarańczowy stały się dominującymi kolorami. Byczki mają kwiatki w tym właśnie kolorze. Cmentarniki tak są nazywane, a nie nieśmiertelniki. Skąd taką nazwę wynalazłem? Nie wiem. Może dzięki tym kwiatkom przeżyłem więzienne miesiące w zakładzie karnym Białołęka. Może.
Z pewnością dzięki dbaniu o cmentarniki łatwiej było mi przeżyć letnie upały, jakie dokuczały więźniom i aresztantom wspomnianego zakładu. Powiem w skrócie, zorganizowałem sekcję kwiatową, która każdego popołudnia dbała o rabaty, żeby kwiatki miały dużo wody i nie zarastały chwastami. Wystarczy. Opowiem o tym innym razem. Teraz znów za dużo dygresji. Mama lubiła łąki. Jestem więcej niż pewien, że byłaby zadowolona z tego faktu. Na pewno jest rada, jeśli patrzy gdzieś tam z góry. Lubię spędzać czas na łące wśród kwiatów. Dziś mam dwa skojarzenia. Magdalena, której zbierałem bukiety na łąkach, gdzieś w okolicach końca lat 80. i na początku lat 90. Potem dopiero w 2005 roku pierwszy raz po tak długim czasie zbierałem kwiaty. Tym razem dla B i bukiet imieninowy dla mamy Piotra, cioci Ani. W tym roku nie zbierałem, a przynajmniej nie pamiętam. Łżę, pamiętam, już sobie przypominam. W górach kilka razy dostała ode mnie bukiet B. To tyle. Ciekaw jestem, czy wiosną 2007 roku będę zbierał kwiaty na łące. Liczę, że tak. Miałem już skierować się do wyjścia bramą główną. Zwykle wchodzę na cmentarz Bródnowski od strony furty, czyli od Kondratowicza. Jest to wejście dodatkowe, jest bliżej. Wracając, zwykle idę do bramy głównej. To świetna okazja, by zatopić się w myślach, co jakiś czas przerywanych ciekawością kolejnych grobów, szczątków ludzi w nich leżących zapisanych na kamieniach. Czasami napisy są ze zdjęciami. Przeszłość, inny świat, spojrzenia, uśmiechy, zatrzymane piękno. Wtedy uświadamiam sobie, że wszystko przemija. Niezwykłe, że większość tych grobów towarzyszy mi w całym dorosłym życiu. Czemu? Ponieważ pamiętam, że z babcią Heleną przyjeżdżaliśmy na groby i zwykle szliśmy tymi samymi alejkami, którymi teraz wracam. Cmentarz Bródnowski jest bardzo starą nekropolią. Groby przy głównych alejkach są na ogół wiekowe. Okres międzywojenny, lata 40., 50., 60. Dziś wiele grobów jest zaniedbanych. Po jakimś czasie na ich miejscu wyrastają nowe szkaradzieństwa, z reguły świadczące o zamożności właścicieli. Jeśli stary grób nie jest wykupiony, wtedy dokonuje się aktu zniszczenia. Straszne, że nawet po śmierci szczątki nie mogą zaznać spokoju, gdy nie ma kasy. Społeczeństwo pełną gębą, najedzone. Nie, nażarte.
Ze swoimi błyszczącymi symbolami. Te granity lśniące, wypastowane, odkurzone, wyczyszczone z najmniejszych listków niszczą harmonię cmentarza. Czy liście nie mogą już leżeć na grobie? Nie mogą świadczyć o spokoju miejsc spoczynku? Nie. Tu też trzeba wprowadzać zasadę konsumpcji. Mój grób jest lepszy, bardziej nowoczesny, na czasie. Ja pierdzielę. Nawet na cmentarzach żywi urządzają szaleństwo. Jedno jest pewne. Zmarli obserwujący zmagania żywych mają ich zabiegi serdecznie gdzieś. Być może nawet mają niezły ubaw. W każdym razie mają już spokój i z pewnością szczurze wyścigi pierdolą w czapkę. Dla nich liczy się pamięć, a nie to, czy granit jest czerwony, a literki złote. Okropieństwo. I znów odszedłem od tematu. Miałem jak zwykle ruszyć w kierunku głównego wejścia znajdującego się przy ulicy Wincentego. Lecz jakaś siła pchała mnie do pomnika tuż przy murze oddzielającego bródnowski lub brudzieński cmentarz od żydowskiego. Pomnik stanął w miejscu, gdzie przez lata funkcjonowała latryna, a gdzie wcześniej od 1945 roku do 1956 roku skrycie grzebano polskich bohaterów mordowanych w więzieniach przez ubecką swołocz. Ubecja w katowniach mokotowskiego więzienia, tego, w którym sam później siedziałem, i w katowniach urządzonych w budynku dzisiejszego Ministerstwa Sprawiedliwości torturowała, później mordowała takich bohaterów jak rotmistrz Witold Pilecki. Później byli chowani w różnych miejscach, między innymi właśnie w tym miejscu, gdzie dziś stoi wielki krzyż z głazami narzutowymi. Zawsze zatrzymuję się tam, idąc na grób mamy. Dziś wróciłem do straganu i znów, nie targując się, kupiłem znicz. Zapaliłem go przy krzyżu, gdzie zatrzymałem się na kilkanaście minut. Znów wpadam w więzienne wspomnienia.